Kolejne sto osiemdziesiąt złotych wpakowane w Binder Collection, tym razem z Black Bolt, z nadzieją trafienia Victini lub Zekroma, który świetnie uzupełniłby moją kolekcję rzadkich kart. Dzisiaj otworzymy kolejne dwa boostery i sprawdzimy, czy ten box będzie lepszy niż White Flare, który ostatnio świetnie oddał. Ja zabieram się za otwieranie, a ty, jeśli chcesz wspierać moje dalsze porażki, to zasubskrybuj mój profil. Na razie szczęście sprzyja, a kolejne trzy paczki otworzymy w następnym materiale. Dzięki za oglądanie i do następnego.